Dzień dobry moi mili, witajcie w ten piękny, nie wiem który, sto trzydziesty piąty, szósty kij z tym, ale ten piękny, świąteczny odcinek, jak widzicie bałwanki. Cześć, ze mną Esman, ale ubrany w masejka, chodź Esmanku, patrz co tu się wydarzyło, patrz do góry, widzisz do góry, popatrz na dom, tam już Mikołaj jest, cześć Grubasek, grubasek już przyszedł, tu jeden nam piątkę daje, nie?
Jestem. O matko, jest. <laughs>
Także, o chłop tu widzisz, nam pionę daje się, mamo.
U.
Tu Kasper, Mercio i Bartaza przyszli chłopaki szybciej niż powinni.
<laughs> Co jest, kurwa?
Także ja na wstępie, zanim złożę życzenia, napiję się łyczka herbatki.
Ale potężne ozdoby.
No chłopie. Zastąpi, została zastąpiona, czy zastąpiłem. Mam nadzieję, że ostatecznie nie zastąpiłem, nie?
Mhm.
Także życzę miłej niedzieli, miłego tego. No i na wstępie zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Spędzonych w gronie rodziny oczywiście. Tam fajnych prezentów pod choinką. Esman, coś chcesz dodać?
Nie, nic.
Na pewno? Dobra.
Nie no, to jest ten, zdrowia dużo, nie? Się przyda bardzo.
No, a jest, przepraszam, jest wielki powrót z nami Kubuś.
Y, no elo, elo.
A jaka młode złe życzenia.
Y,
Urodzinowe.
y, wesołych świąt.
No i widzisz jak szybko. Ja jeszcze dodam, y, jak ktoś chce, jak, bo, o, przyjechały nowe nabytki, jest i nowy nabytek, Esman, dumny jesteś?
Uuu, jaka sigma.
Sigma. Ja zanim przedstawimy osobę, która przywiozła nabytki, dodam jeszcze do życzeń, żebyście pod choinką, pod choinką dostali farminga i żeby karp wam smakował, pamiętajcie, karp bardzo dobry i, i najważniejsze, barszczyk musi być.
Nieznana. Wysokości.
Jak jest rura musi jebać, to barszczyk musi... No, i każdy się dodał, no. Nie będziemy przeklinać drugi raz. I dodam jeszcze, bo przed chwilą te, tyle radości, ile karpi ma ości. Także tyle takich życzeń wam życzę. Przyjechał nowe nabytki. Jezus, gdzie on? Gdzie ten chłop jest? Dobry! A on się nie przedstawi. Aha, dobra, bo ten, ten jest głuchy.
Za chuj.
Ten nie, bo ten jest głuchoniemy.
Niewychowany, dawaj ciągnik.
Będziesz ściągał już to?
No, będę ciągnął.
To weź... No to weź jelenie. Jak do Deutscha to weź. Oj, o chłopie, jasno to do ciebie będzie. Ja specjalnie na twoje, na twoje, na, do ciebie.
Człowieku, kto ten nie pogasił tych ciągników? O ma... Ojoj.
Esman to na... O, nasz Merolek przyjechał. Esman to na twoje życzenie, ja ci to zamówiłem, nie?
Uuu, jaka sigma.
No Sigma, nie?
Mhm.
Dobry, dobry.
Cześć Oskarek! Cześć! W Lawesista się bawisz?
Jo.
Brygadzistę?
Esman, Esman jakieś zdjęcia zrobisz świąteczne, nie?
To po...
Także no.
A...
Nie musisz rozrzutnika, jak nie chcesz, ale jak już wjechałeś. Także przyjechał do nas piękny rozrzutnik Sam Samsona, aka Samson.
Ty, te...
Przyjecha...
Fendt, Fendt. Nie ma tu Fendta?
Przyjechał piękny...
Chuj, John Deere.
Nie ma. Przyjechał piękny roz... Esman z życzenia, Oskar z życzenia świąteczne.
No to wszystkiego najlepszego na Nowy Rok i na święta oczywiście też. <laughs>
O, no i super. No na rok jeszcze będziemy gadać, o ile nie zapomnę, ale na święta to bardzo ważne, tak? No, także świąteczne... O, ale pięknie, Esman będzie ściągał swój nowy nabytek, nie?
No, będę ciągnął go.
Zara, zara będziemy śnieg łapać na to.
Ale obrzydli... A to, a to się podnosi. Aha, <laughs> kur...
No, herbatki się jeszcze napiję.
Uuu, ale fota będzie.
No, ale ci powiem, nie? Esman, kurczę. Ja już nie mogę czekać po talenta, nie?
Nie świeć tą... Czekaj, tak.
Przepraszam.
No, także udało się wszystko na ostatni guzik dopiąć i wszystko się udało fajnie nagrać od chłopa.
Kurde.
Pięknie to, pięknie śnieg nam został. Chłopaki, u was śnieg padał?
No.
U mnie dzisiaj trochę śniegu napadało, lampki udało mi się wszystkie powiesić, cały dom żyje, wszystko nie spłonęło.
Dobra.
Karpik już przyszykowany na jutro, barszczyk jest, więc u mnie już jest stacja, nie? U mnie już, można powiedzieć, za pół godziny rozpoczyna się u mnie Wigilia, nie no nie. Mandarynki jeszcze będę pewnie wpierdzielać. Yy.
Pardon.
No i, aha, jeszcze żeby wam choinkę, mieliście fajną choinkę, żeby wam się nie zepsuła.
No, żeby igły nie spadły.
Kubuś coś powiesz, bo no, no ty masz żywą, a ty masz żywą, nie?
Mhm.
Team żywa.
Też mam żywą.
Team żywa. Kubuś co masz?
Żywą.
To nie ma.
Team, chłop. <laughs> On nie zdąży kupić.
Dobra, ściągnięte.
No.
Ja jedenaście minut temu mniej więcej zac- Nie, <laughs> lampki rozwieszałem.
No. Choinkę kupię. Na choince?
Nie, <laughs> na domu.
<laughs>
Człowieku, ja w dwa dni rozwieszałem lampki, w pierdolkę stawałem. Ty, Oskar.
Mhm.
Bo co coś jeszcze chyba miało przyjechać, nie?
Czekaj, bo ten się wlecze tu jeden.
A. No bo Kubuś, czemu ty tak wolno jedziesz z tym nowym nabytkiem?
Y, policja za rogiem stoi. Janos, Janosik ostrzega, wiesz.
A, to uważaj. Ja noszę...
Podróżnicy używają Janosika.
Espanku. Jo, Espan, chodź.
Co?
Chodź, idziemy do, idziemy na karpia.
No, uuu. Kurde.
Idziesz?
No.
Dawaj, chodź.
<laughs> Co tu masz?
No tu we wiaderku karpia, dawaj.
Mm.
Mmm, dobry.
Mm.
Tu w tym wiaderku barszczyk.
<laughs> Ja pierdolę.
Chodź. Tu masz wejście. Widzisz tutaj tą lampę?
Co, co widzę?
Tą lampę?
Aladyn?
Tą lampę. A, a, Aladyna ją, weź ją.
No.
Tam jest budka.
Radzę wejść, przyjść na przy do wjazdu.
Do wjazdu?
Tego, tego głównego.
Czekaj, bo mi się zbugowało bieganie. A jest pan, patrz, twój masy tu stoi, stary.
No, nowy on jest.
Ej, ja nie wiem wyjść, pomóż mi, czekaj, bo mi
U, I am stuck, I am stuck. <gasps> O matko.
O ja, to jest mój nowy nabytek. Ja, ja to, te, Kubuś mi kupił siewnik.
U, fajny samochód.
Widzicie to, jaki Kubuś był dla mnie dobry? No, Kubuś fajny siewnik mi kupiłeś, dziękuję.
Proszę.
Ła.
Mogę ściągać?
Y, pozwalam.
O, o, ociągać.
No. Do, do Oskar dostał rozrzutnik, do Deutscha, Espan dostał ten.
Tamten.
Tamten, ten tego. Ale chłopaki świąteczny odcinek, nie?
A ja co dostanę?
Eee, to ci jak wbijesz, to dostaniesz.
Dobra, sorry.
No. Zdjęcie robisz?
Oczywiście.
No to rób. dwunastolitrowy siewnik.
U, jeszcze tu ten świąteczna ta będzie.
Chłopie, bajka, nie? Świąteczne ozdobki. Chłopaki, my nam za prąd tyle zapłacimy, że tyle będzie, nie?
Cipki.
pięćset złotych.
No pięćset złotych to będzie tak mało. Płacimy herbatę.
Albo w tą. U. U la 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 la.
Uuu, lala, uuu, lala.
U la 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 la.
Dobra, git.
Espanku! No, Espanek miał nie nagrywa z nami, ale udało się. Nie ma świątecznego odcinka bez Espana i bez Oskara. Nie, rok temu Oskara nie byłeś?
Był.
Tam jakoś świąt nie będzie.
Był.
Jak nie będzie Osmana, jak nie, jak jeżeli okazało się, że Oskar i Esman byli co roku, jak ich nie będzie, to znaczy, że świąt nie będzie. To jest taka tradycja.
Aha, przepraszam, jak nie będzie jeszcze rok roketa świątecznego, to też nie będzie świąt.
Nieważne ile ludzi obejrzy, ważne, że będzie.
Przecież ważne, że obojętnie, to musi być świąteczna tradycja z kolendami. Ale jebani byliśmy grzeczni w tym roku, nie?
O.
Kubani.
Dzieciątko przychodzi tam do kogo, co wam przychodzi, to po prostu przywiozło nam takie, takie zabawki, że jasną gwint.
<laughs> Jebany to jesteś ty.
Gdzie?
Maciek!
Co?
Coś ode mnie będzie teraz.
Ła, nie wiadomo jeszcze do kogo to będzie, dla gościa specjalnego, nie? Ale bydle, stój!
Uuu.
Zrób tak zdjęcie, jak tu tak stoi i tak.
To to nowy ciągnik jest, czy to stary ciągnik jest?
I nie no, nowy.
Nowy.
Co ty? Ja pierdolę, skąd pieniądze na to?
Chłopie, sprzedaliśmy sorgo za dwieście tysięcy, buraki się sprzedają.
Czekaj, Andrzej, kurde.
Mister Rolnik w finansach ukradł i nam pomógł, znaczy co?
Co?
E, macie całego TikToka zawalonego piosenką Katarzyną i...
Aha, no wiem o co.
O, no.
Kto mi tu podchodzi? Rudy, wypisz dalej.
Maciek.
E, bardzo. Będę płakać. Ale skania fajna.
Dobrze, płacz, płacz.
Ile za skanie? Ty, ja bym taką skanię kiedyś kupił. Ale mogę zjechać z tym kocikiem?
Nie.
Ja chcę. <laughs>
To zjeżdżaj.
Nie.
Znaczy, <laughs> nie możesz. Także no, przyjechał Mas Mafa Ferguson osiem siedem trzy dwa.
Możesz.
Mieliśmy go już na testy, zdał testy na szóstkę, więc stwierdziliśmy, że go kupili.
No jedź, jedź, Andrzej.
Czekaj, niech się trochę rozgrzeje.
<laughs> O matko.
No, bo chłopie, bo on chłopie ze Skandynawii przyjechał. Wiesz ile raz pan jechał, Oskar jechał trzy dni i chłopie w tym, w ciężarówce jeszcze karpie ma na święta.
To weź, weź zobacz,
U, dawaj.
Na Wigilię.
co tam w schowku jest w, w tej skani.
No nie będę patrzył, także no.
Iceman może.
Y, kosiarki przyjechały nowe, Wipona.
Uhuhu. Ula la la la.
Jak oceniacie chłopaki zestaw?
Igła.
No, brakowało takiego ciągnika.
Co? A myślałem?
Także jest kolekcja Masejów z trzech na czterech już jest.
No.
Teraz mam koniec z Masejami.
Nie.
Ty masz osiem eskę swoją, nie? Piękną. I aha, przepraszam, jeszcze, ma, jeszcze masz John Deere'a.
Oczywiście. Pa baby driver, kurwa.
I chłopaki.
A, a ja mam, ty, ja mam tylko Johnny'ego i Deutscha.
Johnny.
Do ciebie też przyjedzie, ale no nie udało się załatwić teraz na... Nie mieli teraz, bo on musieli go by sprowadzać z Niemiec, a w Niemcach jest strajk teraz, Oskar, rozumiesz,
Ku, ku, kurwa.
No wiem, słyszałem o tym strajku.
nie?
<laughs>
No to nie przyjechaliby chłopaki, to by... Człowieku, ty byś go dostał na urodziny może kolejne. Dobra, także upijamy nowe nabytki, chłopaki, macie tam swoje coś do picia. Kubuś, masz coś do picia? Ależ bydle się prezentuje, bo to było, no,
Kurwa.
Yy,
biedny taki Valmet stoi z boku, stary, a tu taki nowszy, ale chłopaki, trzeba się
A też tego, taka, tamtego Bartka było, nie?
No, tamtego, tego, ale teraz chłopaki.
Żyje.
Aaaa!
Ja pierdolę. Ta alkoholiku.
Ja tylko opijam nasze nowe nabytki, tak? Kuźwa, Grek zapisałem.
O Jezus, chłopaki, jeszcze tam jeden, nasze żony nam też zrobiły prezent. Chodźcie, chodźcie chłopaki. Chodźcie za mną. Znaczy, to, to Dziesiczka mi powiedziała i Angela, i Julia.
Eee.
Chodźcie za mną. O tu kronkę teraz stoi, bo przerwy są, my jeszcze nie jesteśmy takie zapierdzie, że nie skończyliśmy tego. Generalnie tu jest nowy nabytek, ja nie wiem, co to jest.
Jedziemy.
A co to jest, bo ty wiesz, co to jest? Kuchta siedzi, ja nie wiem, co to jest.
Gdzie wy jesteście?
Dobra, siadaj, z tyłu chodź za gospą.
Uuu, to będzie y, sportowe auto. Jedziemy.
Uuu, jesteś, siedzisz? Kliknij. Nie, to jest tylko na dwie osoby.
Ej, a ja? Jak siedzą, kurwa.
Masz, aj. Nie chciałeś się.
Jakie zajebiste.
No.
Kurwa, jakie fajne.
Czy się przejecha?
I chuj.
O, bo już jest zepsuł, ja!
Ej, bokiem to lata?
Ty, ale ty mówisz, a...
No bokiem patrz.
Za, za, zobacz to na felgi. W trakcie jazdy.
Ej, fajne, nie? Maserati.
Zajebiste to jest.
Maciek, zobacz to na felgi w trakcie jazdy.
To jest... Oj, jo, Esman, o, jak się kop...
Mm.
Ej, Esman, to jest tak naprawdę Passat, tylko pomalowany, nie?
Jaki Passat? To jesteś Passat.
To jest z silnikiem jeden dziewięć.
Tu, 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 pa, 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 pa.
Boże, ten Fendt to za długo. Ej, kto za mną jeździ?
<laughs> Iceman.
Co?
Iceman jest kierowcą.
<laughs> Dwóch rudych siedzi, człowieku. <laughs>
Iceman jest kierowcą.
Rudy, rudy, rudy. Ej, śnieg nam się chłopaki zaczyna topić. Nam alkohol z organizmu schodzi, to tu śnieg.
No.
Mm, o ja! Ty, te bałwany to jeszcze zamarznięte. Kubuś, chłopie, ty już się nawaliłeś? Kubuś chyba już...
Pa, pa, pa.
O
Yy,
I chuj.
Jezus, S.
zaprzeczam.
A ty ze mną jeździsz!
No.
No a kto?
Aha, <laughs> ja myślę, że to koktajl.
No ja ci puściłem na miejsce kierowcy, Iceman.
Aha. Uuu.
No. O ja.
Kręcę, o to jebać.
No daj, Iceman, daj na chwilę.
No, Alkomaxa.
A, a w co przewaliłeś?
Albo dawaj.
A w co przewaliłeś? Ej, tam nie... Boże, kostki fajnie, bo zbieramy chłopaki kostki?
Ale grę odpala. O, tam jeszcze człowieku siano kosy, no nie, te. I tu idzie szybciej niż ten, niż ma ten.
Daj siano.
Licznik.
trzysta dwadzieścia na godzinę?
Ile?
trzysta dwadzieścia.
Jak trzysta dwadzieścia?
No na liczniku może na trzysta dwadzieścia masz, masz chyba.
Aha, bo tu skasowany był.
Jo, bo, bo to dwie kobiety nam kupiły, nie?
E!
O Jezu, hamuj, bo się przejemy.
<laughs> Kurwa.
Ej, hamuj, bo to zabierze koniec mapy.
I koniec ma-, koniec, koniec mapy, koniec mapy.
Koniec mapy!
Hamuję.
A hamulce to dobre ma.
Z, no takie po chuju.
To jest koniec akurat.
No, widziałeś kierowca?
O, nie.
Iceman, daj na chwilę.
Masz kurwa.
Daj mu się przejechać.
A co to jest w ogóle za auto?
Nie wiem, Maserati dla nas. To jest Passatire nowy.
<laughs> Zakładaj kondona, kurwa.
Jo, zakładaj. Kubuś, jak wjedziesz na serwer, to też się przejedziesz. Ja sam pamiętam, jak w dziewiętnastym był taki prezent?
No, kozacki. Dwa nawet chyba były.
No, mój jeszcze to był lepszy. Co?
No, dwa nawet chyba były.
Dwa, no. Ja z Glikiem wtedy jeździłem, pamiętam.
Hm.
Piękne czasy. Pięk, o Jezus. Ja pier...
O matko, o matko.
Zablokowaliśmy normalnie.
What, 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 what?
Na samym najgorsze. Jo, załóż, jo. Będziemy to zakładać, żeby nikt nie widział, co kupowali.
Kamuflaż.
Ej, ej. Ka jo, kamuflaż przejedzie.
<laughs> Policja jedzie.
Jak to w środku, a nie w środku, ty, te nowe nabytki trzeba będzie jakoś schować, nie? Bo nas urząd dopadnie.
Co to? G- Gift sześć liter V engine.
Gdzie? No bo to masz gif, że dostałeś prezent sześć litrów wódki.
A- Aha, to się normalnie wsiada.
sześć litrów wódki dostanie.
A to to co? Jedzie do monopolowego, co?
Dawaj, dawaj.
Jak, ale po co my mamy zapas tu w lodówce?
No nie za mało.
No jedziemy tak, no jedziemy takie specjalnego.
Hmm.
Także dobra, ja zrobię szybko ten stacjonik
Taki
Od
do
trzystuletni dzik.
Andrzeja.
No kupcie i przyjedźcie, napijemy się już na odcinku. Piękne masy osiem tysięcy siedemset na czterdziestokonny.
Dawaj, tu, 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 kurwa.
On będzie taki jednego członka, nie znam na kogo.
Chuj.
Piękne kosiarki Wikona, bo nasza Pottingerki z jelenia to są za małe.
Kurwa.
Oskar mówi, że może dalej jeździć swoim jeleniem, ale musi mieć drugi zestaw do koszenia, bo się zajedzie.
Jo. <laughs>
Tu masz, tu jest piękny mój, mój nowy nabytek pod Valtry i pod moje Fendy, czyli siewnik dwunastometrowy Kuna, który, yy, przepraszam, Horscha, którego mieliśmy na testy, bez tego bardzo dobry egzamin.
A to ma napęd cztery na cztery.
Tutaj bez rozrzut... No, tu jest rozrzutnik marki Samsona, w którym, którym do, do, Deutz-Fahr.
Chuju. Tył powinien być.
I ogólnie Oskar, twój Deutz będzie ładnie z tym Samsonem wyglądał.
Jo. No, wiem.
Mamy Samsona rok gwarancji, że jeżeli po roku nam się znudzi, możemy go oddać i wymienić na innego, więc może skorzystamy.
Samsona?
I tutaj mamy piękny nowy nabytek do Esmana, bo po, wiel-, po x czasie wypożyczania przyczep przeładowczych, yy, do kup-, nie przeładowczych, przepraszam, do kukurydzy stwierdziliśmy, że w końcu kupimy porządne. No i kupiliśmy pierwszą porządną do kukurydzy, więc mamy piękną porządną. Czekaj, ja taki... O, chłopaki wrócili. Ja na dachu jestem teraz. Także no tu mamy jakie fajne... Ej, Esmanek!
No.
O, tu pięknie na, w naszym domku kosiarki się nie pochowaliśmy. Tutaj Mikołaj idzie, idziemy do Mikołaja. Ej, Mikołaj. No, Mikołaj pilnuje naszego domu. Tu drugi.
A ten, weź odwieź tą ciężarówką samą do, do garażu.
Poczekaj.
Jo. O ja, Esman, co ty robisz? Chłopie, ty po, taki, ty po, ty po tym karpie masz taką moc?
Co? No, człowieku.
Nie, po karpie, tylko po, tylko po tym dżinie.
<laughs>
A, dobra.
<laughs> Kurwa, to moje, moje zrywne. Ty, ale z pierwszej <laughs> kamery się nie da cofać, więc to podnieść jeszcze.
Ale nie zabijaj go.
Dawaj, Andrzej.
Dawaj, no.
O. Ha, tu jesteś. A tu jesteś, jak to tu?
<laughs> Jest.
Ty chuju.
Chuju garbaty. Ale mamy chłopaki, jak patrz jakie mieliśmy kiedyś samkaki, teraz będziemy mieli porządne.
Glow up.
Tylko czapkę musisz założyć, bo zamarzniesz. O, dawaj, skręcamy go już. Tuningujemy. Jak chłopaki coś czuję, że to jest lepszy nabytek niż to, co przyjechało teraz do nas, nie?
No człowieku. Ja tym będę jeździł.
Z tym jest większa...
A ma to hak?
Co?
Nie ma.
Nie.
No chłopie, stary ma hak, żeby przynajmniej ten stary jeszcze samochód do czegoś wy wykorzystywał.
Trochę ma bolca.
No i
Maciek, wsiądź do środka.
co? No, dawaj.
I weź C, kliknij.
Ale f-
I teraz patrz na monitor.
No.
ale fajne.
Ej, jakie fajne! Dawaj jeszcze raz.
Ale fajnie trzymasz za ten.
No, chłopie, tam będziemy e, wódkę trzymać. Tam to jest wódka, ale elegancki chłopie, kobiety nam dobre kupiły auto. Pewnie ukradły, na życie za niedługo będzie wbijał Penadora, ale dobra, ja wyjdę z tego lepiej. Ej, dobra, e, Espanku, ty masz już zrobione zdjęcia pod miniaturkę?
Mhm. Mhm.
Ale takie nie trzeba nic dodawać, nic odejmować? Ja tak myślałem...
Nie, no i co tu zrobisz innego? Nie zrobisz innego.
Co? No nie, ja tak myślałem, żeby nie dodawać kilka jeszcze aut do świątecznych, nie?
No.
Te ustawić te wszystkie nowe nabytki na środku, ma, yy, co przyjechały, w sensie bez, bez ciągników. I ja sobie zrobię takie jedno, dwa zdjęcia, nie? I wrzucę na Facebooka.
No to zrobię, ja bym wtedy dodał do miniaturki może jakoś też.
Dobra, to byście musieli ciężarówki zabrać, nie?
A to są nasze?
Daj mi, daj uprawnienia, wiesz, do, sta- wiesz do czego, takiego magicznego T P A-nia się.
Ale czekaj, czekaj, nie jest tylko tą ciężarówką jedną. Kto to? Nie ciągnij tą ciężarówki, to jeszcze ciągnie ustawić do niej.
A to jest nasza? Nie.
Nie, skala nie jest naszego na w ogóle wygląda.
Fajnie.
Maciek, daj mi tego, tego, że mogę się tepać.
To za, na, na końcu odcinku ci dam, bo on i tak będziemy zaraz kończyć.
Mhm.
Kubuś, jak tam coś powiesz jeszcze na zakończenie?
Yy, pozdrawiam Dominika, który robi jedzenie na Wigilię.
No ja też, znaczy u mnie już... W... Ale chłopaki, wam przyznam się bez bicia, nie? Barszczyk robiła wczoraj moja mama, znaczy dzisiaj jeszcze teoretycznie, bo jeszcze nie ma dwunastej. Ja troszeczkę go zrobiłem jeszcze pikantniejszego, ale będzie bo dobry, nie?
A.
Chłopaki, wyślę wam pocztą.
Jo.
Jak tam chłopaki, pasterki idziecie?
Tak.
Jo.
Na którą macie pasterkę?
Dwunastą.
A teraz pan?
No.
Na którą masz? No.
<laughs>
No to ja też tak mam.
A to tylko ja mam o dziesiątej?
Bo ty jesteś inny, znaczy co?
Ja też miałem dwie chyba nawet.
No wiem, mój ksiądz jest inny. Mój ksiądz jest inny. O Boże, krowy wszystkie chłopaki nam zdechły, nie zobaczyły nowe nabytki, zawały dostały wszystkie.
Nie, po prostu śpio. Tak, taka pora.
No śpią w sen zimowy zapadły.
A tu taka pora, a tu wszędzie światła się palą.
No chłopie, bo my prądu, nam prądu nie jest szkoda, nie?
Na, na, najwyżej się jakiś cionik opchnie i tyle.
Dobra, kończymy ten odcinek. Jo, nie, jeden ciągnik podczepimy do agregatu, będzie prąd nam produkował, jako chomik.
Case'a się sprzeda i będą pieniądze na rachunki.
No to nam braknie, chłopie, my za prąd tyle zapłacimy teraz za jeszcze, za te... Chłopie, do Trzech Króli to musi świecić, to jeszcze trochę poświeci.
Case'a się sprzeda i tyle to starczy.
Gdzie jest Case? No nie wiem, gdzie jest. Aha, z burakami wozi. Chłop, my jesteśmy w takiej zapierce, że dopiero przed chwilą wi Wilię świąteczną skończyliśmy jeść. Wieczerze, przepraszam, nie Wilię.
Kudemon.
Wiadomo, wieczerze, wieczerze świąteczną. Pamiętajcie, dwanaście najważniejszych potraw było, czyli jedenaście kieliszków i wódka zero siedem. Która nie starczyłaby, ale... No.
Czyli po są.
No.
Jak jedenaście kieliszków to na jedenaście osób zero siedem nie starczy.
Banderola i sprawej. No to masz chłopie ile? Po półtora kieliszka? Max dwa. Nic więcej byś nie miał.
Mhm.
No chłopie, to byś musiał tyle tych mieć, ja.
Za zależy jeszcze, zależy jeszcze jaki duży kieliszek.
No. Ja mam taki rypny. zero tego, pięćdziesiąt mililitrów. zero siedemdziesiąt, przepraszam. No.
A ty co, idziesz do lasu z tą piło?
Jo, idę do lasu. Patrz, patrz Oskar, pamiętasz nasze drzewka od Esmana?
No pamiętam.
Patrz jak je fajnie Esman schował na święta, zachował i patrz jak je stoją. Ty jebany, ty, on, on nam jedzenie chyba ukradł. Patrz jak on gruby już jest ten Mikołaj, ej. A on piona nam, siemano, elo.
To dwóch jest, jo, Mikołaju.
Ale... Nie, ten drugi to prezenty, na... ten drugi będzie nam komin za chwilę sprawdzać, czy mamy dobry, nie? To jest kominek przebrany po prostu.
A tu kto tu tuje przyprowadził?
No te tuje to jest chłopie legendarna tuja, ona wiesz jak, wiesz jak my zarobimy na niej dużo, zostawiam.
Ty wiesz, kiedy się sadzi tuje w ogóle?
Ona... Nie wiem, ja mam tuje już od tylu lat i wszystkie żyją.
Kiedy sąsiedzi to są chu...
Jo, to już, ale ja mam dobrych sąsiadów, ja mam przez całą działkę tuje.
No, no to... <laughs>
To już wiem chyba czemu. Dobra, ostatni łyczek, e, musimy się napić porządnego trunku. Chłopaki, macie coś do picia?
E,
Jo.
No.
nie, moż, nie można mówić na YouTubie.
To czuję, że ja jutro albo we wtorek będę, y, jutro? Nie, jutro albo w pierwszy dzień świąt ja będę pił zamiast y, piwka, herbatki, barszyk na odcinku.
No to dobrze, a nie.
No.
Alkoholiku ty.
No dobra, no miałem post, nie piłem alkoholu w tym tygodniu.
Post.
To jest moje pierwsze piwo w tym tygodniu.
Szybko post.
No chłopie, bajka. Dobra, dwadzieścia minut to już jest odpowiedni czas, żeby kończyć. Także jeszcze raz wesołych, wesołych, jeszcze raz wesołych świąt tam. Spędźcie go w gronie rodzinnym, zobaczcie tylko ten odcinek i nie więcej oglądać, nie wchodzi, wchodźcie na YouTube.
A jak to się zobaczy.
Nic więcej nie będziecie oglądać. No reszta. Jak jest, jak, czekaj, na zakon-, dobra, ja na zakończenie to powiem, tak? Na zakończenie odcinka można powiedzieć, y, osoby małoletnie tego nie oglądają, zostaną tylko Sigmy prawdziwe, czyli my wszyscy. Y, ja to muszę znaleźć. Na zakończenie odcinka mam nadzieję, że nie zostanę zbanowany, więc y, y, cytuję życzenia dla dorosłych. Y, ale ja muszę na to...
Pieniędzy, chlania i
Czekaj, kochani, tradycyjnie kasy, chlanie, ruchania, a nie jakiegoś o zdrowiu, szczęściu,
I ruchanie.
obciągania.
pomyślności, no obciągania, no zdrowie, szczęście, pomyślności, jest. Pomyślności. Jak jest kasa, to jest pomyślność, jak jest ruchanie, to jest zdrowie, a jak jest chlanie, to jest, to jest szczęście. Wesołych świąt, no. Także to na zakończenie wesołych świąt, byli się z nami yy, nowe nabytki, które przyjechały, bardzo serdecznie dziękujemy firmom, które przywiozły i ciężarówkom. Bo z nami jeszcze głuchoniemy, to jest ten, który jak macie zawsze w, przy wigilijnym stole, jeden y, dodatkowy, y, no, no, krzesło, się, miejsce, to to do takiego głuchego jak ten, ale on już poszedł chyba, nie?
Miejsce?
On już siedzi i karpia wpierdziela.
No.
Ty, idźcie mu powiedzieć, że ten jeden karp ma ości, żeby on nie wpierdzielił ich wszystkich, bo na pogotowie to my chłopie.
Ale on tam tyle wyczuje, że, to jest, że, ma, że są no.
Na tych ba- po takiej bombie? No dobra. Także na tym odcinku był z nami Kubuś,
E, no.
Był z nami, yy, był z nami tak, yy, chłop, chłop jest niemożliwy dzisiaj, nie? Chłop się nachlał, przywiózł nowe nabytki i jeszcze, jeszcze wiele rzeczy by zrobił. Jest Oskar.
No, jestem. <chuckles>
I jest Esman, który zaraz jak mu śnieżko pierdolnie, to, to wyleci w innym świecie, nie?
No jestem.
O,
Jo.
Uhu.
także, także my kończymy ten odcinek, bo pas, idziemy na pasterkę i jeszcze wiecie, trzeba y, ten, co zrobić, śnieżkami się porzucamy, bałwanki porobimy i pewnie coś porobimy jeszcze ciekawego.
Uhu. Uhu.
Zapraszam na pierwszy dy...
Iceman, patrz, podobizna Maćka.
Ty daj mi skończyć. No, to jest mój, to, to jest mój ziomek. Dacie mi skończyć?
<laughs> Co za debil.
Tak. <laughs> Także widzimy się w jutrzejszym odcinku. Mam nadzieję, że też zobaczycie niespodzianki. Widzimy się w pierwszy dzień świąt z odcinka z Esmanem, z Rocketem. Także będzie grubo, grubo, oj tak.
O matko.
Także jeszcze raz był z nami Kubuś.
No.
Był z nami Esman. Nie było Esmana.
Nie, tak, byłem, no.
<laughs>
I był z nami Oskar.
No, byłem.
I jeszcze raz wesołych świąt i widzimy się w następnym odcinku. Do następnego wbijajcie na Discorda i elo!
Elu.